Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Dawno nie było vloga z samochodu, nie? Tak mi się wydaje, że dawno nie zaczynałam tutaj z samochodu. Mamy godzinę siódmą i ja już uciekam, słuchajcie, na pierwsze jazdy samochodem. E, Boże, motorem. Dzień dobry, nie obudziłam się jeszcze. E, tak, dzisiaj zaczynam jazdy pierwsze i nie powiem, bo się tak z lekka stresuję, jak to zawsze za pierwszym razem, ale myślę, że jak ogarnęłam samochód, to i motor ogarnę. Ogarnę, no, tak mam nadzieję przynajmniej taką. No, w każdym razie z takich jeszcze dodatkowych plusów dziewczyny robią nam drogę. W końcu! I słuchajcie, wiecie co? E, pamiętacie, mamy tutaj tego sąsiada. O Jezus, nie przyjadę tam już chyba teraz. Kurde, chyba aż się zobaczę. Bo właśnie robią tutaj tą drogę i chyba widzę, że się powoli sprzęty rozkładają, także zobaczę, czy ja tam w ogóle przejadę, bo jak nie, to kurde. Chyba będę musiała... No nie, no nie, kurde, no nie przejadę. Ja pierdzielę, muszę się cofnąć, dobra. Robią tam taki mostek mały i niestety, ale nie przejadę tam, kurde. Moment, no, czekajcie. No dobra, niestety, sprzęty, widzę, że już tam wielka kopara zajechała. No podziwiam, bo bardzo wcześnie ci robotnicy zaczynają pracę, e, a, a ci robotnicy tutaj z naszej gminy, którzy robili tutaj nam kawałek tej drogi, no to trochę później. E, no, w każdym razie asfalt będzie i bardzo się cieszę, ale miałam coś powiedzieć a propos sąsiada, który właśnie te pieski biedne e, miał w domu. E, z nim były problemy, bo droga, która jest robiona, która będzie robiona, e, przebiega zaraz koło jego domu. No i wiadomo, trzeba było poszerzyć drogę, fosę i tak dalej. I to jest typ człowieka, który stanął na drodze i powiedział, że nic nie będzie robione, bo to jest jego droga. Psy mu zabierają, psy, mu, psy mi zabieracie, drogę mi kopiecie. Wiecie, na tej zasadzie. I, i pan burmistrz naszego miasta, nasze, no tutaj wiosek i tak dalej, e, no wie, że ja się tutaj strasznie zawzięłam za tą drogą. Za każdym razem, jak był dodawany jakiś post na Facebooku, em, a propos robionych dróg gdzieś tam w okolicy, no to ja się zawsze, no powiedziałabym tak pruła. Cały czas przypominała, dała, dawałam o sobie znać, że nasza droga, ta, nasza, ja tak mówię nasza, ale to jest gminna droga, e, że ta droga też wymaga remontu. I pan burmistrz, słuchajcie, dzwonił do mnie osobiście powiedzieć mi, żebyśmy sobie przypilnowali, żeby nasz sąsiad z dołu nie robił problemów, tak jakby to było w moim interesie, przepraszam bardzo. Jakbym ja w ogóle miała cokolwiek do e, do powiedzenia w tym, że on się mnie będzie słuchał, jak to jest chory człowiek. No, także takie, takie cyrki. Ale bardzo się cieszę, bo już wywalczyliśmy w końcu cały czas. Podejrzewam, dziewczyny, że jakbyśmy się nie przypominali o tą drogę e, i nie nudzili cały czas w gminie i tak dalej, to ta droga jeszcze by nie była na żadnej liście dróg do pracy, do zrobienia. Także jestem bardzo szczęśliwa. Na razie jest jeszcze gorzej niż było, bo droga została poszerzona, jest, była na tyle była fajna, ubita, że się fajnie jechało, a teraz to się jedzie jak totalny off-road i tylko modlę się, żeby asfalt został położony jeszcze przed jakimikolwiek deszczami, bo muszę Wam powiedzieć, że jak tu przyjdą deszcze, o, to będzie je, o matko, to będzie źle. No, a tymczasem uciekam. Makijażu nawet dzisiaj nie robiłam, bo po co, bo przecież kask i tak dalej. Patrzę, czy jeszcze mam wszystko wzięte, ale mam. I w ogóle chciałam dzisiaj się rano, wczoraj wieczorem szykowałam e, ciuchy do ubrania. No wiadomo, kurtkę wzięłam na motor, swój kask, rękawice, ale chcia- nie chciałam zakładać tak na te pierwsze lekcje tych takich no grubych dosyć spodni motocyklowych. E, myślę, że tak na później je trochę założę, jak więcej będziemy raczej po mieście niż po placu. I się zorientowałam, że nie mam ani jednych całych spodni jeansowych. Wszystko jest z dziurami. Wszystko jest z dziurami, więc założyłam sobie te takie ekoskórkowe z Sinsaya, które kupiłam chyba z trzy lata temu. One są zarąbiste i będę polowała na takie spodnie jeszcze właśnie w tym sezonie, bo są naprawdę dobrej jakości. No, no jak na Sinsay. Dobra, tymczasem uciekam, jedziemy, zabieram Was ze sobą i sama powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa, jak mi pójdą pierwsze lekcje. Zobaczymy, zobaczymy. Najbardziej obawiam się slalomu, szybkiego slalomu, który będzie na egzaminie, na placu manewrowym, bo jak już wyjadę na miasto, jak będzie egzamin, to myślę, że będzie dobrze. Także no, jestem dobrej myśli, że jeszcze w sierpniu skończę to wszystko robić. Chociaż, no nie wiem, zobaczymy. E, jedziemy. Siemanko, siemanko dziewczyny. Jestem w domu już długo. Kończę, w sensie kontynuujemy vloga. Właśnie przed chwileczką nagrałam unboxing nowego pudełka Pure Beauty. Fajnych trochę kosmetyków się trafiło. Między innymi, słuchajcie, samoopalacz. No kurde, ja jako maniaczka i wielka fanka samoopalaczy marka SoFlow nie miałam tego nigdy, nawet nie widziałam tego, że Ta marka ma samoopalacz, także dzisiaj będę go testować, próbować. Powiem Wam, że jestem zmęczona, naprawdę cholernie zmęczona. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiejszy dzień, te poranne jazdy na motorze wypaliły mnie po prostu tak fizycz-, fizyczno-psychicznie, wiecie. Był stres, była, była taka lekka nerwówka, spięcie, takie zmobilizowanie na maksa i jestem w szoku, jak taki gdzieś tam stres, przejęcie może mm, fizycznie człowieka wymęczyć. To jest po prostu. Ale to był taki pierwszy dzień, jutro już będzie znacznie lepiej. Um, jutro kolejne jazdy, również z samego rana, taki cały tydzień mam tak fajnie rozpisany i jutro po jazdach od razu jadę do Gabrysi zrobić paznokcie, bo ten odrost woła o pomstę do nieba. Masakrycznie długie są już, przede wszystkim muszę je skrócić i nie wiem, co będę robiła. Poszukam sobie jakąś inspirację dzisiaj. Teraz póki co yy, muszę to wszystko pochować. Oto tutaj. E, pełno kosmetyków rozwalonych. E, w tych pudełkach Pure Beauty bardzo... Uje! W tych pudełkach Pure Beauty bardzo często są suplementy Artichoke, natomiast ja ich nie używam. Myślę, że je sprezentuję po prostu tam komuś w rodzinie, bo szkoda, żeby leżały. Coś, co mnie też fajnie zaciekawiło właśnie w tym pudełku, to jest maska do włosów. Marka Biokap, nie wiem, czy znacie. Jest to maska regeneracyjna, naprawcza. No, także to będziemy sobie testować. I coś fajnego, serum marki Only Bio. Jak wiecie, mi naprawdę te kosmetyki do włosów marki Only Bio się super sprawdzają. A tutaj mamy jakieś adaptogenne serum rozświetlające. No, także zobaczymy, będziemy sobie testować, próbować. Póki co muszę to ogarnąć i to, co muszę zrobić przede wszystkim, ale to już chyba nie dzisiaj, umyć pędzle po klientkach, bo weekend też był taki mocno, mocno pracujący. I o Jezus, nienawidzę myć pędzli. Mi ogólnie idzie to bardzo szybko, bo mam taki swój sposób naprawdę na umycie pędzli i pędzle ilości stu sztuk ja potrafię wyprać w pół godziny. Także jak będę myła pędzle, to Wam pokażę, bo mm, bardzo fajny produkt mam już od długiego czasu. Mydło do prania pędzli i gąbek z marki Laku. E, takie z pompką. Ono po prostu tak fenomenalnie domywa pędzle, nawet te z podkładu.
e, że to jest aż sama przyjemność. No, a tymczasem jeszcze taki mały dramat, ponieważ ostatnio u klientki spadł mi Fenty Beauty baza. Kurde, zarąbista baza. Spadła mi tak feralnie na pompkę, że mi ta pompka nie działa, a tu je, to jest now, nówka sztuka. Nie wiem, muszę poprosić Staszka, żeby ogarnął, bo patrzcie, nie wiem, co się stało. Próbowałam już ją przekręcać i tak dalej i kurde, nie idzie. Zepsuło mi się to. A te kosmetyki z Fenty mają taką kurczę zatyczkę, że nie otworzę tego, nie odkręcę tego. Muszę to ogarnąć, bo kurde, żal. Pamiętam, jak miałam taki skurczysyńsko drogi puder, który kosztował ponad kilka stów, marka La Prairie. La Prairie i muszę Wam powiedzieć, że pamiętam, że u klientki e, też mi wypadło jakoś wieczko i naprawdę spora, pokaźna ilość tego pudru spadła na dywan. I co? No nie wrzuciłam go z powrotem tu, odkurzacz go wciągnął od klientki. E, no mam tu jeszcze go trochę, jeszcze go trochę jest i nie ukrywam, że czasami mi się jeszcze go zdarza na sobie użyć, bo on już jest, podejrzewam, że grubo po terminie, <laughs> ale po prostu sobie go trzymam. No, także takie widzicie, przypadki się też zdarzają, jak fiks niektóre drogie kosmetyki, a zdarza się tak, że przyjdzie jakaś wtopa, coś się rozwali, coś się rozbije. Podejrzewam, że jest tutaj sporo dziewczyn, które gdzieś tam kupiło jakiś drogi kosmetyk, spadł, rozbił się, nie daj Boże, wylał się. No i co? No i nic. Dobra dziewczyny, na razie uciekam. Jest mi strasznie dzisiaj ciężko się ogarnąć, tak, po tych jazdach. Jestem wymęczona po prostu. Także zaraz sobie chyba strzelę jakiś koktajl z białeczkiem. No, mam smaka. Tak, z samym białkiem, mleko migdałowe, białko i owoce. Dobra, słuchajcie, ja jestem już po kąpieli. Dzisiaj się tak dużo wcześniej ogarnęłam, bo jestem po prostu wypompowana. I zanim jeszcze się położę, Jezus, jak mi się już paznokcie zahaczają o włosy, tak mnie to wkurza, że już marzę o tym, żeby je po prostu... No, ale to już jutro. Jutro u Gabrysi. I teraz jeszcze nałożę sobie tą piankę z SoFlow. Wezmę sobie rękawice z Vita Liberata i zobaczymy, jak ona się będzie sprawdzać. Tak. Zobaczymy. Ona ma ogólnie, o, biała jest. Tak myślałam, że będzie biała. Ma, powinna opalać i fajnie nawilżać. Także, no, pachnie faktycznie ładnie, powiem Wam szczerze. Pachnie takim właśnie kokosem z mango.
Fajnie, zobaczymy. Zobaczymy jutro. Dobra, uciekam. Widzimy się jutro, dziewczyny. Dzień dobry, dziewczyny. Tak troszkę mam źle ustawiony uchwyt, ale kurde, znowu mi się odkleił i chyba w złe miejsce go przykleiłam. Jadę do domu po jazdach dzisiaj, drugi dzień. Byłam też u Gabrysi pazurki sobie zrobić. Postawiłyśmy dzisiaj na taki granat, granat z niebieskim. Podobają mi się, później Wam pokażę. E, także no, powiem Wam tak, podoba mi się. Jeśli chodzi o postęp w moich jazdach, to dzisiaj ćwiczyliśmy praktycznie pół, pół zajęć szybki slalom, którego tak bardzo się obawiałam. Okazuje się, że nie jest on taki straszny, jak się dobrze opanuje motor. Także jest progres. Dwa razy udało mi się nawet przejechać na tym szybkim slalomie prędkością, która jest wymagana na egzaminie. Tak. Jestem bardzo ciekawa, dziewczyny, czy są tu jakieś kobiety, baby, baby, które mają prawko na motor. Bardzo mi, bardzo bym prosiła o wsparcie. <laughs> Może jakieś rady, sugestie. Możecie napisać w komentarzach. Nie wiem, czy jest tu kto, które, jakaś dziewczyna, która ma prawko na motor. Dajcie znać. No, a tymczasem, jak to przystało na prawdziwą matkę Polkę, zachcianki dla dzieci, więc McDonald's wiozę im do domu. Dawno nie jadły, nie powiem, więc kupiłam im. I odebrać jadę jeszcze przesyłkę do paczkomatu i chyba dzisiaj już przyszło mi zamówienie z Sinsay, to Wam pokażę, bo zamówiłam no właśnie te tenisówki Antosi, te mniejsze, ale zamówiłam właśnie te dwa kompleciki, także mam nadzieję, że ich jakość będzie spoko. No i tyle póki co. Samoopalacz, który wczoraj używałam, ten z Visplantis, czyli So Flow, no to powiem Wam, że jest taki bardzo delikatny. Nie widzę jakiejś większej różnicy niż opalałam się przedwczoraj, dlatego że przedwczoraj opalałam się moim ukochanym samoopalaczem z Saint Moriz. Z tego względu, dlaczego ukochany, bo on, słuchajcie, po jednej aplikacji wygląda tak, jakbym się przynajmniej dwa razy pod rząd posmarowała samoopalaczem z Elever. Elever jest też fenomenalny, natomiast on jest taki cieplejszy, a ten z Saint Moriz taki jest troszeczkę chłodniejszy, już ta opalenizna jest taka, wiecie, konkretniejsza. No, także tak, jadę, śmigam do domku, odezwę się do Was później. Dobra, ja już zajechałam do domu i tak jak myślałam, jest przesyłka z Sinsay i z Mother's Protect, ponieważ domówiłam sobie ashwagandę. Otwiorę, otworzę i już Wam pokażę.
No i dobra, tutaj z Mother Protect zamówiłam sobie ashwagandę i kurczę, wspomogę się nogą. Tak. <laughs> I czarodzieja właśnie dla mojego Staszka. Także mamy tutaj ashwagandę.
To jest mami, a to...
E, powiem Wam, że kilka osób z mojego polecenia kupiło już tą ashwagandę, koleżanki moje, i tak z ciekawości czasami się je właśnie podpytuję, e, jak działa, i bardzo się cieszę, że widzicie też efekty. E, także kolejne opakowanie ashwagandha czarodziej i tutaj Wam też zostawiam kodzik, bo pamiętajcie, że w Mother's Protect macie dziesięć procent rabaciku.
W ogóle to mnie nie cisną.
A tutaj Antosia mierzy już te buciki. Dobre?
Tak.
W końcu mamy dobry rozmiar.
Um, um, ja chcę założyć teraz wygląda.
I tak. I umiesz sama ładnie zakładać. No.
A skąd, gdzie mi takie ładne kupiłaś?
I drugie? No sandałki takie drugie. I takie sandałki kupiłam. Ciemne, więc nie będą się brudzić. Odepnij rzep i przymierzymy buciki, czy dobre są. A to za chwileczkę mama najwyżej utnie, jak będzie dobre. Czekaj, bo nie otworzyłyśmy. O, i teraz wkładaj nóżkę. Tak jak tamte na rzepy. E, no elegancko!
To odkryj.
Jakie fajne! Dobra, otwieram. Pokaż. Ale śliczne sandałki. Mama sama by w takich chodziła. No.
Ładna teraz.
Jesteś ładna? Dobra. No, więc mamy te sandałki i te wymieniłam, słuchajcie, rozmiar dwadzieścia sześć. Tamte większe dwadzieścia osiem. Wzięłam na ryzyk fizyk dwadzieścia sześć i są bardzo dobre, tak na teraz. A te większe faktycznie jeszcze zostawię, to będą po prostu na zaś, bo stópki rosną. Bardzo fajne. Dzieciaki mają łatwą możliwość założenia samemu po prostu bucików, bo są na rzepy.
Mama, za duża jesteś.
Co?
Za duża.
Ja jestem za duża na te buty. No tak, pokaż. Załóż. A bez skarpetki to się ciężko zakłada.
Tak.
Stopkę trzeba założyć. E, dobra, to jeszcze tylko pokażę tutaj ten drugi dresik.
Chyba
Już, Tosiu. O. E, tu jest taki dresik. Kurczę, tutaj jakieś takie szycie słabe. Patrzcie, jak to słabo tu wygląda.
mama tam w środku jest jakiś sam.
E, no i mamy taki dresik, bluzę i spodenki.
No, ładne.
To będziesz miała do przedszkola.
Ale ładne.
Super. Ładny, nie? I drugi, a patrz na ten, patrz co tu jest. W tym dresiku, dziewczyny, to jest nowość.
Gumka dla mnie?
One jeszcze są. Tak. E, mamy, poczekaj, puść, puść.
To muszę nie. Ale kupiłaś.
Mamy dresik. Bardzo mi się podobają te rękawki tutaj z falbankami, tak.
To jest mój.
W zestawie jest również dołączona gumeczka i spodenki.
To jest mój dla mnie.
No śliczny, a to są geterki.
Będę wyglądała tak jak ty.
No, to są bardziej geterki. To jest całkiem inny materiał, bo to jest taki dresik, a tutaj mamy takie leginsy. No super jest ten komplecik. No i tak jak mówię, on jest nowością, czterdzieści sześć złotych.
Mama, daj mi te skarpety.
Super.
Dobra, byłam sobie w ogródku po zieleninki, trochę pietruszki, koperek i zrobię sobie e, taką pastę właśnie z takiego puszystego serka. Dorzucę tuńczyka, awokado trochę i e, bazylię i będę sobie jadła taką pastę przepyszną e, na grzankach z tostera. Więc zabieram się za pracę. Cześć dziewczyny, będziemy dzisiaj kończyć już tego vloga. Myślę, że już wystarczy tego, co ponagrywałam. Właśnie wracam z jazdy, jest godzina dziesiąta piętnaście. Szczerze, po prostu wy, wy, umęczona jestem. Wiecie co, no powiem Wam, że jestem zmęczona, bo naprawdę, no jedź babo, jedź. Nie jedziesz, no. No wyje, no to, no to nie. Jak nie, jak się zebrać nie umiesz, to nie. No i jadę do domu właśnie, powiem Wam, że chyba nawet mój, mój Staszek, no, nawet mój Staszek w ciągu sześciu godzin jeździł tyloma motorami. Zaczynałam od sto dwudziestki piątki i dzisiaj już dosz-, doszłam do sześćset pięćdziesiątki, na której będę zdawać egzamin, więc wydaje mi się, że jest progres, jest postęp i nie idzie mi jakoś źle. Jestem samokrytyczna w stosunku do siebie i jestem ambitna, a to znaczy to, że czasami chcę, wiecie, idziecie na Elkę, na jazdy, no to wiadomo, że instruktor coś powolutku, powolutku e, tłumaczy, najpierw stopniowo, a ja już bym chciała, no. Ale proszę trzymać kciuki, jeszcze zostało mi sporo tych godzin do wyjeżdżenia, więc no egzamin myślę, że uda mi się jakoś koniec sierpnia, początek września, będę mogła się wtedy chyba zapisywać. No zobaczymy. Jestem zmęczona, także uciekam do domu, przede wszystkim prysznic, bo po prostu pot po dupie mi się leje. Powiem Wam, że jeżdżę w, tych, w tym secie z Ocean te leginsy, a ten top to jest ten z Chińczyka, bo on owszem, no to jest sztuczny materiał, ale jak się spocę, to on szybko wysycha i nie jest mi niekomfortowo. Także to są plusy takich strojów sportowych, bo one są z takich materiałów, że wiecie, szybko to wyschnie.
Nie wiem, kurczę, jak tutaj coś mi tu... E, o, to i to je przywieźli. Chyba mam zabrudzoną szybkę, no. W każdym razie, no nie jest źle. Jedziemy do domu, odbiorę sobie jeszcze przesyłki w paczkomacie i będziemy kończyć dzisiejszego vloga. Także trzymajcie się cieplutko. Powodzonka wszystkim kursantom, czy to na L, czy Elki, na motor, na auto, na tira. No, także do następnego.